Witam serdecznie. Słuchajcie, najczęściej Wasza prośba, przetestuj Boscha C70. Jest Bosch C70 10A do testu, ale pasowałoby go do czegoś odnieść. I odniosę go do Noco 10, do Victrona 10 i do Cteka 10, czyli do takich najpopularniejszych markowych ładowarek. Zanim zabierzemy się za inne ładowarki, tam Wy tego nie widzicie po tej stronie kamery, ale tam jest taka sterta urządzeń od 70 do 200 zł i pewnie z czasem będę się tym zajmował, ale też przy okazji pokażę Wam jedną z popularniejszych ładowareczek. To jest akurat nie będzie brała udziału w tym teście, zupełnie czymś innym, 5,5 amperowy Exide, bo jest to taka jedna z popularniejszych ładowarek w mojej firmie Świat Akumulatorów, gdzie bardzo często ludzie proszą, żeby mieć ładowarkę na stałe podpiętą w samochodzie, tak że po prostu podchodzą tylko z odpowiednią wtyczką i ładują, żeby nie musieli już tam grzebać nic przy klemach, bo końcówki ładowarki są podpięte na takie specjalne oczka. I pytanie. Pierwszy test będzie testem na akumulatorze typu AGM. Przetestuję wszystkie te cztery ładowareczki w trybie AGM. I Wasza opinia. Kto prawidłowo wytypuje kolejność? Noco 10, Bosch 10, Victron 10 i Ctek 10. Wszystkie będą ładowane w trybie przystosowanym do akumulatorów AGM, zgodnie z instrukcją. Będzie jeden akumulator o jednej pojemności. Kto wytypuje prawidłową kolejność, będzie miał z tego korzyść, w szczególności jeżeli jest wspierającym. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Cześć.